Cześć, z tej strony Mati, a dzisiaj ze mną jest Denis.
Siemaneczko.
No i Denis <laughs> akurat nie ma tego świata. Aha, dajcie subika, ym, lajka i, i możecie wbić też na, na kanał, gdzie występuje Julek, Denis i ja, na ekipa M D J. Wiem, że na każdym odcinku co reklamuję, ale możecie wbić. <clears throat> Aha, i podobno ym, słyszycie za cicho tego Denisa? No to ja teraz wszystko ustawiłem na minimum, a go na maksa. W sensie multimedia dałem na minus, a Denisa dałem na maksa.
No i chyba będzie bardzo, bardzo gdzie?
Aha! Cicho, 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 cicho bądź. Nie aż tak głośno.
Co, przecież normalnie gadam.
Jak normalnie? Przecież mi chłopie uszy bolą.
Dobra, więc możecie też zostawić łapeczkę w górę, napisać...
Ej no!
Yy... Co?
Jezu, mu muszę cię ściszyć na minimum, nie będą cię słyszeć. Jak ty chłopie gadasz jak... Co? Tu jest najmniejsza skrzynka, która ma dziesięć tysięcy.
Pokaż.
No jak ci pokazać mam? Jak jestem na drugim świecie.
Milion dwa i pół tysiąca na gówno. Jakieś chyba. Dobra, lecimy.
Ej, patrz. Ja mam teraz dwa tysiące czterysta. No czterysta sześćdziesiąt cztery, nie? To ja wezmę sobie kalkulator. Ym, <laughs> bo tu pewnie będzie ciężko obliczyć, ile za to dostanę.
Mała skrzyneczka, jest mała skrzyneczka!
Czekaj.
tysiąc pięćset pięćdziesiąt jeden.
Okej. Zapisałem na kalkulatorze. Czekajcie.
dwanaście i pół.
Wow, zostałem za to, wiesz ile?
Ile?
Czekaj, policzę. <laughs>
Sześć są. Ja zbieram dwanaście i pół tysiąca.
Szkoda, że nie ma du- dużych skrzynek.
To było tak jakoś? Czekaj. Chyba tak. I równa się... Dostałem za to osiemnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt. Dobra.
Albo dobra, idę kupić tego.
Okej. Um, wiesz za, za ile jest następny świat?
Powiem dużo.
Trzeci?
Ile?
Um, jest za czterysta tysięcy. A mam dwadzieścia cztery koła. Ej, a ile jest skrzynka za cztery?
Czwarta skrzynka?
Tak.
czterdzieści, czterdzieści sześć koła.
Tak?
No.
Okej. Jest na czterdzieści sześć.
Piętnastkę dostałem za dwa i pół tysiąca.
piętnaście czy piętnaście tysięcy?
A, piętnastka to słaba trochę. Dobra, ja idę sobie z kimś tradować. Tradować się z kimś. Dobra, głos. Ale ma słabe rzeczy. Nie, ja się nie traduję.
Może się z kimś potraduję, żeby mieć więcej tego. Jakie on ma pety? Za dwa, za dwa tysiące i pół. Gościu, daj mi coś dobrego.
Z tym.
Nie!
O kurna! Proszę, daj mi jakiegoś.
Dobra.
Aha.
Co? Jakaś dziewczyna ma sześćdziesiąt cztery tysiące peta.
Ja, ja mam takiego typa, który ma trzysta tysięcy.
No a ja miałem kiedyś trzy miliony.
dwanaście day, dwa, tysiąc, weź tego typa dwanaście day, jeden, dwa, jeden, dwa.
dwanaście day?
Tak.
Nie ma go. Aha, dobra, jest.
On, on się z kimś traduje. Teraz. No. Z, z, zaraz się z nim. Tradeuje. Wszyscy go chcą tradować, bo on ma takie pety za ponad milion chyba. Okej, trzydzieści. Ile masz tysięcy?
Ja mam, y, nie mam tysiąca.
Co?
Nie mam tysiąca.
Tak, ja, ja mam trzydzieści dwa tysiące i pięćset sześćdziesiąt siedem. O, czekaj, przyjmie, proszę. Ale on nie chce chyba mnie tradować. Ja, a co on ci dał?
On nic mi nie dał, bo byłem jestem taki.
Nie, ona za trzysta dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Ja myślałem, że za milion w sensie. Daj mi coś dobrego, gościu. Czy mogę dać to, to? Chłopie, jak mi dasz coś dobrego, to będę wdzięczny. Ja ci mogę dać te wszystkie pety, które ja mam. Cztery, ale ty mi daj coś, chłopie. Proszę, daj mi coś. No nie, no daj mi coś dobrego, człowieku. Aha, ready. Co? Chłopie, no za, za tysiąc i pół. Ja mu dałem wszystkie moje, ale on mi dał za tysiąc i pół. On mi dał za tysiąc i pół? Nie, stary, mam jednego za jeden i za tysiąc i pół. Pokazać ci go?
No.
To, to weź mnie ten. To weź mnie ym, jakby... Ja cię zatraduję i zobaczysz, że mam za tyle. Tylko ja ci ni nic oczywiście nie dam, nie? Ale <laughs> zobaczysz, że mam tyle. Ty się z kimś tradujesz.
No wiem.
No to szybko wyjdź.
Dobra, no dawaj.
Widzisz? Widzisz czy nie widzisz?
Widzę.
No.
Kurde, no chciałem ci dać za jeden, bo nie potrzebuję tego totalnie. To mi kupę daje. To mi daje kupę lat. Już dziesięć minutek prawie.
Tej Sandbukiem.
Zasera mi tutaj nie ma za bardzo. Ale, ale ten pet jest dobry. O, jest duża skrzynka.
Gdzie?
Ogromna jest. Ta największa.
Ja też chcę, a ja chcę.
Cicho, nie! Ja, ja ją biorę! Wiesz, że ją stary zniszczę szybko. Wiesz, że ci się to nie opłaca, bo, mi się, bo ja więcej dostanę za nią. Ona dwa tysiące, a ja już ją całą zro- zrobiłem prawie. No, zrobiłem.
A za ile, dost- ile dosta- a ile dostajesz za małą skrzynkę?
Za dużą dostałem chyba czterysta tysięcy.
A za małą?
Za małą nie wiem, bo ja nie dostałem małej. Ale z, z, za takie jakby, wiesz, jaki jest ten jakby takie trzy monety położone na siebie?
No.
To dostaję za to ym, ten. To dostaję za to...
No, bo, no daj mi to!
Trudno. To dostaję za to piętnaście tysięcy, ale za to nie wiem, ile dostałem. Ej, chcesz ma- małą skrzynkę?
Tak.
No to chodź za mną. Szybko, bo jakaś typiara tutaj idzie. O dobra, tego nie widzi. Dawaj tutaj szybko. Masz tutaj, widzisz? Skaczę na niej. Masz już ją?
No, za chwilę będę miał.
Masz trzy sekundy, jak nie, to ja ci pomagam. Raz, dwa, trzy. Dzięki, żartowałem. <laughs>
Ja już mam. O, tam jest kolejna mała skrzynka.
O, nie wiem kiedy, ale już mam po, em, prawie milion. Miałem zbierać na, na czterdzieści sześć tysięcy, a mam już prawie milion. Kurde no.
Ja mam pięć.
Nie no, tak naprawdę to mam em, sześćset trzydzieści tysięcy.
A ja mam pięć tysięcy.
No to trochę tak daleko od, od moich tysięcy. No znowu mi zebrałeś to. Dobra, ja idę coś kupić. Może będzie lepszy pet.
Za ile kupujesz?
Nie wiem właśnie ile. Chyba za czterysta pięćdziesiąt. Mogę dostać Basic, Basic się pisze, albo God. God, God, God.
God.
Co dostanę? Proszę, coś dobrego, no. Jezus Maria. Co? Chłop ma za pięćdziesiąt? Nie wiem czemu, ale chłop mi da- chce dać za milion, milion i milion. Co się ready? A, a wiesz, że dał mi to! Za, za trzy miliony mi chłop dał. Jest. Ej, poczekaj, ja podładuję, bo mi się... Kurde, gościu, już nie mam prawie w ogóle procenta. Nie mam procenta! Jest. Widzowie, by przerwało mi... By mi przerwało yy, w ogóle tego. Teraz was... Ej, De- Denis, nie wiem jakim cudem ja mu dałem za tysiąc, za tysiąc i pół, a on mi dał za milion, milion i milion. Co się od Janie Pawliło?
<laughs> X D.
Jak chcesz zobaczyć, od razu ci dam za, za sto pięćdziesiąt dziewięć.
A za ten, a za tysiąc ty już wziąłeś?
Nie no, ja dałem mu. Ale i tak się to opłacało.
A zgan, ja zgadnij, ile mam tysięcy.
Nie wiem, ile masz, gościu. Pewnie sporo. Chyba, chyba, że w ogóle nie masz.
dwanaście.
<laughs> Zobacz, ile mam.
O kurna.
Widzisz, chłopie?
A dasz mi, a dasz mi jednego za milion?
<laughs> No chyba cię głowa boli. I tak nie mam fulla, to co bym miał dopiero pół fulla?
A jak, jaki to był typ? Jak on się nazywał?
Nie wiem właśnie. Ja byłem tak pod wrażeniem, że stary... O, on mnie sam zatradował. I, i ja, ja nawet nie ten, ja nawet ym, ym, byłem ta, pod, pod takim wrażeniem, wiesz, e, wiesz, że mu się to opłacało dawać mi, wiesz czemu? Bo pewnie chciał mi zrobić, ym, żebym ja się ucieszył i jeszcze on miał za pięćdziesiąt siedem milionów.
Gościu. Ej, pomóc ci tą skrzynkę wziąć? Nie ma sprawy.
Ja sobie sam poradzę, nie, ja sobie sam poradzę, nie, nie.
Dobra, mam jeszcze dwie skrzynki, spoko, loko. Gościu. Patrz, ej, Denis, chodź zobaczyć. Weź tam ją na chwilę puść. Albo daj, żeby oni zbierali. Chodź, tylko ci szy- szybko pokażę coś.
Poczekaj, tylko założę sobie tego. O.
No zostaw ich po prostu, samych, oni będą ci zbierali, a ty przyjdź do mnie po prostu. Oni sami ci będą zbierali.
Dobra.
Patrz. Daję jednego peta, patrz. Jednego peta tutaj i patrz, już koniec.
Jak to ty robisz? A ile dostajesz?
O co? Ile? pięćdziesiąt? trzysta siedemdziesiąt milionów? Co? Co? W sensie... Ludzie, sorry, że ja tak krzyczę, nie? Jeśli krzyczę. Ale sorry, w ogóle jestem tak podejrzany. Widzicie to? Za... Gram się w to trzydzieści minut z Denisem i po trzydziestu minutach już mam trzysta siedemdziesiąt milionów. Albo Denis, ja nie będę zły, kupię ci coś, okej? Za trzydzieści siedem milionów, za trzysta siedemdziesiąt milionów. Okej?
Co? Co mówisz?
No. Kupię ci coś za trzysta siedemdziesiąt milionów.
Co kupisz?
Jakieś jajko.
A dasz mi tego, co wydropisz? Tego, za co wydropisz?
No, wie, wiesz, że najlepsze chyba. Nie, bo najlepsze ma pięć miliardów. Dobra, żartowałem jednak. Dobra, kupuję drugie, drugie od końca, czyli, na, czyli drugie najlepsze, za trzysta pięćdziesiąt milionów. Co wypadnie? Jedź, powiem ci, za ile wypadnie, chyba że będzie dużo, to, to cię wytraduję i po, po.
A to mi dasz? To mi dasz to?
Co jest? Co? Tak, dam ci. Znaczy, nie jest aż tak dobrze, jak dla mnie, ale dla ciebie będzie dobrze, myślę. Bardzo dobrze nawet będzie dla ciebie.
O dwa i pół tysiąca, dobra.
Chyba że nie chcesz.
Chcę, chcę! <laughs> Mordo.
Nie, no ja bym nie chciał. No bo ja mam dwa milion, nie? Milion, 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 milion. Miliardy normalnie.
Ej, fajne to jest, naprawdę.
No, widzisz, chłopie.
Ej, ja mam trzydzieści osiem tysięcy. Nie, trzysta osiemdziesiąt ile.
Załóż sobie to, to będzie ci dużo dawać, wiesz? Dobra, ja idę sobie coś kupić. Ma, mam dużą skrzynkę, idę zaraz kupić następny świat. I... I chyba będzie ten. Zaraz skrzynka za pięć miliardów. Ale naj, najpierw... I, ale najpierw ci kupię peta za pięć miliardów.
Serio?
No.
Ale myślę, że już będziemy kończyć, wiecie. Ym, druga część będzie u Denisa, u ekipa M D J. Ym, i, i druga część...
Trzecia część! Trzecia!
Jaka trzecia? Nagrywaliśmy już raz?
No przecież u mnie. Na, na główny nagrywaliśmy.
No, to trzecia część będzie. Czekaj, jeszcze gość mnie chce wytradować. Ten, który mi dał milion do cholery. Co? Dobra, ja daję stary ready. Ready daję i ci daję za, za dwanaście tysięcy i za trzydzieści jeden tysięcy, okej?
Dobra.
Tylko jeśli przyjmie, nie? Jak przyjmie, to będzie jeszcze dobrze. No gościu, dobra, ja nie chcę tak już dużo. Za cztery tysiące mi dajesz? Dobra, niech będzie. Niech będzie.
Daj mi te wszystkie. Daj mi te wszystkie za cztery tysiące to to dam.
Dobra, on jednego daje. Ale nie wiem, czy się zgodzi, chłop. Nie, chyba nie chce. On chce chyba, żebym ja mu te pety dał, albo nie wiem. Nie mam pojęcia, co on chce. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co mu chodzi. No dawaj, chłopie, mi coś. Jak nie, to gościu nie. D- Za milion? Proszę, daj, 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 daj. Daj to, daj. Nie chcesz, to nie, gościu. Ja cię nie zmuszam. Nic nie dał jakby to. Dobra, to my będziemy kończyć dwadzieścia minut. No to pa!
Pa!